Land Rover, wbrew temu, na co wskazuje nazwa, wcale nie sprzedaje gruntowych rowerów, a samochody terenowe. I to z prawdziwego zdarzenia już od lat czterdziestych ubiegłego wieku. Ale naturalne jest to, że marka musi rozszerzać swoją ofertę. I tak w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym Land Rover wszedł w kompaktowe suwy. Efekt był ciekawy. Pierwszy Freelander miał swoje zalety, ale też sporo wad. Czy podczas tworzenia drugiej generacji odrobili oni zadanie i jest to samochód godny polecenia? W kolejnym teście wszystko o silnikach, wyposażeniu, praktyczności i awaryjności. Zapraszam do oglądania. Nie jesteś jeszcze subskrybentem otomoto T V? Zmień to i nie przegap kolejnych filmów. Kliknij czerwony przycisk i włącz wszystkie powiadomienia. Zapraszamy także do Funkiel Grupy na Facebooku, gdzie pomagamy sobie z usterkami samochodów, wspieramy się w zakupie i sprzedaży oraz dzielimy doświadczeniami. Link w opisie. Pierwsza generacja miała swój urok, dlatego pewnie nowy model jest kontynuacją tej stylistyki. Zyskał on jednak sporo na elegancji i nie wygląda już jak auto dla młodzieży, a bardziej jak dla biznesmena. Z przodu widzimy napis na masce, która ma dwa mocne przetłoczenia, grill z dwoma dziurawymi listwami z ciekawą fakturą oraz duże kanciaste lampy. W ogóle projektanci unikali obłości, a samochód upodobnił się mocno do Range Rovera. Z boku zobaczymy chromowany wylot powietrza, wielkie alufelgi oraz toporną sylwetkę, która wielu się podoba. Dach na wysokości bagażnika ma przetłoczenie zapewne nawiązujące do Discovery. Słupek D jest czarny, przez co ukrywa się nieco w towarzystwie przyciemnianych szyb. Koło zapasowe nie znajduje się już na klapie, a ona sama jest podnoszona, a nie uchylana jak było wcześniej. Tylne lampy są ładne, a przynajmniej interesujące. Białe z czerwoną obwolutą. Produkcja drugiej generacji Freelandera rozpoczęła się w dwa tysiące szóstym i trwała do dwa tysiące czternastego. Lifting w dwa tysiące jedenastym. Nie doczekaliśmy się Freelandera trójki, ponieważ został on zastąpiony przez bardziej prestiżowego Discovery Sport. O ile prostota i toporność sprawdziły się przy projektowaniu karoserii, tak wewnątrz no, nie jest zbyt ładnie. Szczególnie mowa o tej centralnej części deski rozdzielczej. Poza tym wielu właścicieli tych samochodów narzeka na brytyjską jakość, szczególnie jeśli mowa o spasowaniu. No i faktycznie jest wiele elementów, które tutaj trzeszczą, ale dla uczciwości trzeba dodać, że nasz egzemplarz ma niemal dwieście tysięcy kilometrów przebiegu i no w ogóle nie widać tutaj śladów zużycia, poza jakimiś drobnymi ryskami na dźwigni zmiany biegów. Kratki nawiewów są pionowe i takie podłużne ze srebrnym akcentem. Tutaj mamy głęboką półeczkę, w której zmieścimy telefon. Dalej kilka przycisków, między innymi od centralnego zamka czy systemu start-stop. No i panel radia. Ten element najskuteczniej przenosi nas dobre Dwie dekady w przeszłość. Mamy tutaj toporne przyciski i pokrętła, klawiaturę numeryczną oraz mały monochromatyczny wyświetlacz podświetlany na zielono. Czy jest to trudne w obsłudze? Oczywiście, że nie, bo funkcji jest tutaj tyle, co kot napłakał. Dalej panel klimatyzacji. Tutaj chociaż starano się to jakoś upiększyć, dodając te srebrne ringi. Ogólnie mamy trzy pokrętła, wewnątrz nich przyciski, między innymi od podgrzewania foteli, no i jeszcze kilka guzików. Jest to ogólnie proste i intuicyjne. W tym miejscu sterowanie napędem. W większości przypadków Freelander posiada napęd na cztery koła, a za pomocą systemu nazywanego Terrain Response możemy dopasować tryb jazdy do warunków i drogi, na jakiej się znajdujemy. Jest także asystent zjazdu ze wzniesienia. Na środku jest podłokietnik, ale nie jest on oryginalny, więc go pominę. Pod nim znajdują się dwa uchwyty na kubki. Jeden nieco mniejszy, który bardzo dobrze pasuje do naszego kubka testowego. Drugi nieco większy, który w zasadzie też sobie radzi. Na środku jeszcze miejsce na jakiś mały napój, czy tam puszkę napoju. Obok jeszcze gniazdo zapalniczki. Schowek pasażera jest duży, wystarczający i podświetlany. Kierownica to obok foteli chyba najładniejszy element tego wnętrza. Najbardziej podoba mi się, jak rozwiązano klakson. Znajduje się on pod tymi srebrnymi podłużnymi przyciskami. Poza tym brzmi bardzo ładnie, jakbyśmy chcieli zawołać lokaja, żeby przyniósł nam herbatkę z mlekiem. Poza tym <laughs> na kierownicy mamy przyciski od obsługi tempomatu oraz radia. Zegary są zwykłe, wręcz tandetne, na pewno nie pasują do tej marki. Mamy analogowe wskaźniki znajdujące się w trzech kołach, a na dole dwa wyświetlacze. Jeden to licznik kilometrów, a drugi taki podstawowy komputer pokładowy, który obsługujemy z przycisku w manetce kierunkowskazów. Po prawej stronie od zegarów znajduje się jeszcze mały przycisk do uruchamiania silnika, a pod spodem miejsce na kluczyk. Na drzwiach zobaczymy skórzany, wygodny podłokietnik, sporą kieszeń, w której spokojnie zmieścimy półtora litrową butelkę napoju oraz głośnik sygnowany przez Alpine, ale w tym przypadku akurat to niewiele daje. Fotele, przede wszystkim fotele są ustawione bardzo wysoko. To jest najniższa możliwa pozycja i trzeba się do tego przyzwyczaić. Ogólnie są wygodne, trzymania bocznego nie mają zbyt dużo, ale to nie jest najważniejsze w tego typu samochodach. No i warto też wspomnieć, że w naszym egzemplarzu są one no, manualne, regulowane manualnie, a nie ma nawet regulacji odcinka lędźwiowego. Miejsca jest dużo, nad głową spory zapas, na nogi także, na szerokość też nie można narzekać. Zobaczmy, jak będzie z tyłu. Kanapa jest osadzona jeszcze wyżej niż przednie fotele, ale na szczęście miejsca tutaj nie brakuje. Siedząc sam za sobą mam zapas na nogi, nad głową, na szerokość. No i co istotne w autach z napędem na cztery koła, tunel nie przeszkadza. Tutaj na środku mamy gniazdo zapalniczki oraz gniazdo A U X, no i takie półeczki. Podłokietnika nie ma, ale za to są zaczepy Isofix, a kanapę można składać o w ten sposób, dzięki czemu uzyskujemy płaską powierzchnię wraz z bagażnikiem.
No to zapraszam do bagażnika. Bagażnik nie jest mocną stroną tego modelu. W środku mamy zaledwie czterysta litrów pojemności. No dobra, może zrzucimy to na napęd na cztery koła i to przeogromne koło zapasowe. Jak widzicie, tutaj pod podłogą mogą znaleźć się także takie narzędzia jak lewarek, gaśnica czy trójkąt. Poza tym w bagażniku gniazdo zapalniczki, światełko oraz rozwijana roletka, którą można zdemontować. Teraz czas na test walizek. Jak widać, demontaż roletki jest prosty, bardzo prosty, ale mimo wszystko spróbuję umieścić z powrotem i zasunąć. Wtedy uznamy test za zdany. Udało się. Ruszamy. Freelander jest oparty na platformie podłogowej E U C D. Zbudowano na niej także różne modele Volvo i Forda, na przykład X C sześćdziesiąt czy Mondeo M K cztery. Jednak ten samochód nie prowadzi się tak dobrze jak te dwa. Jest inaczej, bardziej miękko, jakby zawieszenie było stworzone z myślą o pływaniu po asfalcie albo pokonywaniu bezdroży. Ten drugi scenariusz jest bardziej prawdopodobny. Do tego środek ciężkości jest położony wysoko, a samochód wyraźnie wychyla się na zakrętach, przez co nie możemy czuć się pewnie. Dzisiaj testuję egzemplarz z dwa tysiące jedenastego roku, napędzany dieslem o pojemności dwa i dwa dziesiątych litra, generującym moc stu pięćdziesięciu koni mechanicznych, ponad jedenaście sekund do setki i sto osiemdziesiąt kilometrów na godzinę prędkości maksymalnej. Nie są to porywające osiągi, jednak moment obrotowy wynosi ponad czterysta niutonometrów, więc odczucia podczas codziennej jazdy są w porządku, bardzo w porządku. Teraz jeszcze poddam go próbie elastyczności, czyli zmierzę czas potrzebny na przyspieszenie od sześćdziesięciu do dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Sprawdźmy. Wynik na trzecim biegu to cztery i trzy dziesiąte sekundy, a skoro już mam odpowiednią prędkość, to czas chwycić za decybelomierz. Wynik to sześćdziesiąt i sześć dziesiątych decybela, a pomiar z autostrady zobaczycie w tabeli. Widoczność jest super, siedzę wysoko, a do tego auto posiada duże lusterka, wąskie słupki i sporo przeszkleń. N C A P po rozbiciu Freelandera drugiej generacji przyznało mu pięć gwiazdek. A ile pali testowany samochód? No, mistrzem oszczędności to on nie jest, ale pamiętajmy, że w tej gamie nie ma silnika, który spaliłby mniej. Tradycyjnie sprawdziliśmy to na trasie, na autostradzie oraz w mieście, a wyniki naszego testu spalania możecie zobaczyć właśnie teraz na grafice. Oferta rynku wtórnego jest zdominowana przez diesle, które stanowią dziewięćdziesiąt procent ogłoszeń. Do tego nie uświadczymy zbyt wielu egzemplarzy z napędem na jedną oś, bo to zaledwie około dwadzieścia pięć procent ogłoszeń. Reszta to cztery na cztery.
Dobrze, ale co z cenami? No więc najtańsze egzemplarze to wydatek ponad dwudziestu dwóch tysięcy, a najdroższe kosztują ponad sześćdziesiąt tysięcy. Pełna lista ogłoszeń tego modelu dostępna w linku w prawym górnym rogu oraz w opisie. Land Rover to brytyjska marka, która aktualnie należy do indyjskiego koncernu Tata. Wcześniej była w rękach B M W, a żeby było jeszcze ciekawiej, to czas produkcji Freelandera dwójki to czas przynależności do Forda. Bardzo międzynarodowo, prawda? W tym modelu możemy spotkać silniki benzynowe skonstruowane przez Forda i Volvo, a diesle to niemiecko-francuska myśl techniczna. Część francuska to oczywiście P S A ze swoim popularnym H D I. Automatyczna skrzynia biegów to japoński Aisin, a za napęd na cztery koła odpowiada szwedzka firma Haldex. Przyznam się, specjalnie przedstawiam to w taki sposób, aby podtrzymać międzynarodowy ton, ale tak naprawdę wiele modeli ma podobnie. Jeśli chodzi o jednostki napędowe, to na początku była jedna benzyna, trzy dwa V sześć o oznaczeniu i sześć. Wielki, mocny i paliwożerny. Nie do końca pasował do idei kompaktowych S U V-ów, które mają wyglądać bojowo, ale jednocześnie być oszczędne i proste. Moc to dwieście trzydzieści trzy konie mechaniczne, które zapewniają przyzwoite osiągi, poniżej dziewięciu sekund do setki. Niestety w większości przypadków jest to okupione dwucyfrowym wynikiem spalania. Alternatywą zawsze może być zasilanie L P G, tym bardziej, że jest gdzie schować zbiornik. Pod koniec produkcji do gamy wszedł dwulitrowy silnik turbo z bezpośrednim wtryskiem. Dobrze znana z Forda jednostka EcoBoost. Tutaj miała oznaczenie S I cztery i generowała dwieście czterdzieści jeden koni mechanicznych. Osiągi bardzo dobre, jednak nowoczesna konstrukcja też nie zapewnia zakładanych oszczędności. Owszem, pali mniej, ale nadal sporo. I tu przychodzi rozwiązanie wszystkich problemów. Silnik dwa dwa o oznaczeniu w zależności od mocy sto pięćdziesiąt koni mechanicznych to E D cztery, sto dziewięćdziesiąt koni S D cztery oraz T D cztery, który generuje sto pięćdziesiąt lub sto sześćdziesiąt koni. Motor od P S A, który nie jest tak tani w eksploatacji jak dwa zero, ale jest to niezły wybór, jeśli zależy nam na niskim zużyciu paliwa. Osiągi to około jedenaście sekund do setki, tylko wersja studziewięćdziesięciokonna się wyróżnia, ponieważ robi to w dziewięć i pół sekundy. No i co istotne, nie wszystkie egzemplarze są wyposażone w D P F, co przy zakupie auta używanego jest zaletą. Freelander może mieć napęd na przednią oś albo na obie. Haldex odpowiada za ten drugi rodzaj napędu. Wtedy tył jest dołączany za pomocą sprzęgła płytkowego. W jeździe terenowej bardzo pomaga też system zarządzania napędem. Nazywa się Terrain Response, ale nie był seryjny i można trafić na egzemplarz z cztery na cztery, ale bez tego systemu. No i prześwit wynoszący dwadzieścia jeden centymetrów też ułatwia pokonywanie bezdroży. Do wyboru dwie skrzynie biegów, sześciobiegowy automat oraz sześciobiegowy manual, który występuje tylko ze słabszymi dieslami. Bezawaryjność stoi na przyzwoitym poziomie, zwłaszcza że poprzednik oswoił nas z myślą, że może być gorzej. Przede wszystkim ten światowy miks podzespołów nieźle ze sobą współgra i nie ma jakichś poważnych wad konstrukcyjnych. Mechanicznie jest bardzo przyzwoicie, no może poza padającymi łożyskami tylnego mechanizmu różnicowego. Ważne, aby dbać o olej w silniku, skrzyni biegów oraz elementach przenoszenia napędu.
Z wad należy wymienić nietrwałą przekładnię kierowniczą, którą na szczęście da się regenerować. Do tego współpracy odmawiały moduł sterowania przepustnicą powietrza, tylna wycieraczka czy zamek i klamka klapy bagażnika. To auto ma sporą masę własną, więc nie możemy liczyć na rzadką wymianę hamulców. Nie będzie też łatwo z elektroniką pokładową, która potrafi żyć własnym życiem. Aby ją ogarnąć, warto szukać specjalisty od tej marki, ale już z mechaniką poradzi sobie większość serwisów. Teraz przyjrzyjmy się jeszcze potencjalnym wydatkom. Pierwsza tabela to koszty przeglądu zerowego, który warto zrobić po zakupie auta używanego, a druga to koszty poważniejszych napraw mechanicznych i blacharskich. A Wy, jeśli szukacie części lub akcesoriów motoryzacyjnych, zajrzyjcie na Otomoto Części. Link jest w prawym górnym rogu oraz w opisie. Jeśli chcesz, aby to Twój samochód wystąpił w filmie, pisz do nas na adres youtube małpa otomoto kropka p l. A teraz czas na krótkie podsumowanie testu. Co nam się spodobało w Land Roverze Freelanderze dwójce? Jest dzielny w terenie i to o wiele bardziej niż większość S U V-ów. Do tego ma mocne i dobre silniki, które zapewniają co najmniej wystarczające osiągi, no i pozwoli nam się wyróżnić z tłumu. Jest mało popularny, no i co by nie mówić, marka premium. A co może wkurzać w tym modelu? Deska rozdzielcza wygląda przestarzale, a jej spasowanie pozostawia wiele do życzenia. Do tego prowadzenie jest takie pływające i na pewno na szybkich zakrętach nie będziemy czuć się pewnie. A ja już dziękuję Wam za oglądanie. Pamiętajcie, aby dołączyć do naszej Funkiel grupy na Facebooku, gdzie najbardziej aktywni użytkownicy zgarniają kasę na paliwo. W sumie miesięcznie rozdajemy czterysta pięćdziesiąt złotych. Nie może Was tam zabraknąć, tym bardziej, że jest fajna atmosfera i mnóstwo przydatnej wiedzy. No i co? Widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia. Cześć! Stosowany, zestawiany, występujący. Ej, to było śmieszne, ludzie lubią koty.